Z tej strony BERT, zapraszam na pierwszy odcinek z naszej kariery z RTL Ski Jumping 2007. Jako że rozpoczął się już sezon zimowy, można powiedzieć, że polska telewizja, jak i telewizje zagraniczne rozwijają się w tym momencie, jeżeli chodzi o skoki narciarskie, łyżwiarstwo, biegi narciarskie i tym podobne. Tych wszystkich transmisji naprawdę dzień w dzień jest bardzo dużo. Chciałbym nagrać coś takiego bardzo przyjemnego, przypominającego nam przede wszystkim czasy, kiedy bardzo długie wieczory zimowe mogliśmy spędzić właśnie przy tak fajnych i ciekawych grach. Tak więc jest to RTL Ski Jumping 2007, gra, która na pewno dla wielu z Was jest grą przypominającą Wam troszeczkę czasy beztroskiego siedzenia przed komputerem. No i myślę, że całkiem przyjemnie w tą grę będzie można sobie pograć. Rozpoczniemy sobie karierę, jeżeli chodzi o naszych zawodników, będzie ich aż czterech. Będzie to Leczo, Szczemcio, Kira, no i oczywiście moja skromna osoba, czyli BERTT Games. Mam nadzieję, że będzie tutaj całkiem udany sezon. Rozpoczynamy sezon, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata jako junior. No i tutaj możemy w tej grze, widzicie, wykupywać sobie swoich tam prywatnych trenerów, umiejętności polepszać i takie tam rzeczy. To jest na pewno całkiem przyjemne. Tak więc pierwsze zawody w Trondheim, no i Puchar Europy Juniorów, 1 z 8. Jest to oczywiście Norwegia, 131 metrów to jest wielkość skoczni, no a rekord skoczni to jest 120 metrów. Mam nadzieję, że nie będę nawiązywał tutaj często do Formuły 1, z tego względu, że w tą Formułę 1 bardzo dużo gram i czasem jakieś słowo, jeżeli mi się wtrąci, to Was bardzo przepraszam, ale będę starał się tutaj komentować jak w prawdziwej telewizji. Tak więc pierwszy skok, no i tutaj widzimy znakomicie BERT. Tutaj no skok niezakończony telemarkiem, no ale jednak skok jako pierwszy oddany, myślę, że jest całkiem niezły. Tutaj emocji w tej grze będzie naprawdę bardzo dużo. Jeżeli tylko będę miał taką możliwość, to ten komentarz będzie niezwykle żywiołowy. Jak na razie spokojnie podejdźmy do pierwszego odcinka, aby tutaj nie za bardzo się rozkrzyczeć, ponieważ moje gardło mogłoby tego po prostu nie wytrzymać. Zobaczymy, jak wyjdzie z progu drugi zawodnik. No tutaj chyba będzie troszeczkę lepszy skok, no i skok zakończony telemarkiem, więc bardzo ładnie. Jest to zawodnik z numerem 71, czyli Kira Gaming, odległość 95 metrów, czyli dokładnie 25 metrów brakuje do rekordu skoczni, moi kochani, w sumie 26 metrów, ponieważ 120 metrów to jest rekord tego obiektu.
No i skaczemy kolejnym zawodnikiem, będzie to numer 70, czyli Szczemcio. Jest zielona już chorągiewka, zielone światełko, więc jak najbardziej możemy ruszyć, aby oddać jeden z lepszych skoków w tej właśnie serii. Zobaczmy znakomity skok w wykonaniu tego jakże skromnego, jakże skrytego w sobie zawodnika, który cieszy się bardzo dużą popularnością nie tylko u płci żeńskiej, ale także i u płci męskiej. To jest taki zawodnik, który bardzo chciał tutaj w tych zawodach wystąpić, no i ja mu to umożliwiłem. Tak więc rozpoczynamy kolejny skok, tym razem numer 69. Jest to zawodnik, który bardzo ten numer lubi, jest to jego ulubiona pozycja siedząca, więc zobaczmy, jak będzie wyglądał ten skok. No i leczo w powietrzu. No i tutaj skok delikatnie krócej, delikatnie krócej od całej stawki, no ale skok wykonany bardzo ładnie technicznie, chociaż noty za ten chyba bez telemarku, więc te noty nie są najwyższe, ale w powietrzu leciał całkiem przyzwoicie. Odległość 91 metrów, myślę, że spokojnie ten zawodnik może powalczyć w drugiej serii. Jest tym samym na 10. pozycji, Szczemcio trzeci, Bert jest na pozycji czwartej, no i Kira znakomicie. Pierwsza pozycja po pierwszych kwalifikacjach. Są to pierwsze skoki, które oddawaliśmy. No i teraz rozpoczynamy od lecza w pierwszej serii Mistrzostw Świata. No i zobaczmy, jak będzie wyglądał ten skok. Znakomite wyjście z progu, chociaż mogła to wyjście być delikatnie mocniejsze. Znakomity telemark, no i te noty powinny być naprawdę bardzo wysokie. No i tutaj zawodnik z numerem 69, bardzo wysokie noty od sędziów, 19, 18,5, 18,5, 85,5 metra. No ten wiatr nie był najlepszy, no ale zawodnik skoczył całkiem nieźle i poradził sobie naprawdę bardzo ładnie. Jest na pierwszym miejscu, tak więc całkiem, całkiem przyzwoicie. Rozpoczynamy kolejne skoki, tym razem będzie to zawodnik, który myślę, że naprawdę oczekuje bardzo, bardzo dużo, tak więc zobaczymy, jak będzie wyglądało wybicie z progu, czy to wybicie będzie, jest idealne wybicie, no i ta odległość powinna być chyba całkiem niezła, jest bardzo ładny telemark, delikatne zawahanie pod koniec, ale Bert, będący wcześniej na pozycji numer 4, jest teraz na pozycji numer 1 bez żadnego większego problemu, 88,5 metra, więc troszeczkę krótszy skok niżeli w kwalifikacjach. No i teraz jedzie Szczemcio, już gotowy Szczemcio, rozgrzany na belce, aż spod tyłka wylatuje mu para. No ale zobaczymy, jak będzie wyglądał skok.
W wykonaniu zawodnika z numerem 72 polskiej reprezentacji. Bardzo ładnie wyleciał w powietrze, leci Szczemcio, ale jednak tutaj delikatnie krócej od Berta, który pokazał, że można lecieć naprawdę znakomicie. Chociaż ta przewaga Szczemcia była dosyć wysoka, powinien znaleźć się na pierwszej pozycji. No i jak na razie te zawody wyglądają znakomicie dla polskiej reprezentacji. Aż 20 punktów. No, widzimy tutaj austriacki sędzia, naprawdę znakomita nota, ale została niestety ona skreślona. Zawodnik z numerem 71 jest już zielone światełko, więc rusza, by oddać swój drugi skok. W sumie to już no, drugi skok. No i znakomicie leci. Zobaczmy, jaka będzie odległość. Ten telemark może nie był idealny, ale naprawdę odległość całkiem niezła. 88,5 metra, czyli Kira z numerem 71. No i tutaj naprawdę punkty za odległość 3,3, więc także całkiem nieźle. No i widzimy, że Szczemcio na drugiej pozycji, Bert trzeci, Kira czwarty, Leczo numer 5, więc jesteśmy w pierwszej piątce znakomicie. Przed drugą serią naprawdę bardzo duże możliwości, bardzo duże szanse na to, aby nasi zawodnicy, wszyscy zawodnicy byli w pierwszej dziesiątce, a nawet piątce. Musimy się o to mocno postarać. No i Leczo, zobaczymy, jak wleci w powietrze. Troszeczkę źle wyszedł z progu, ale mimo wszystko znakomity skok. No tutaj zakończony telemarkiem, naprawdę coś wspaniałego. No i Leczo pokazuje, że potrafi ten właśnie malutki, filigranowy człowieczek polecieć niczym Adam Małysz, niczym Adam Małysz. No naprawdę tutaj w tej obecnej sytuacji, przy tym obecnym wietrze pokazuje klasę Leczo z numerem 69, 71 numer, czyli Kira. No i zobaczymy, jak będzie wyglądał ten skok. Czy Kira poprawi się porównując skok do pierwszej serii, to wyjście z progu mogłoby być troszeczkę lepsze, a skok trochę za krótki. No tutaj można powiedzieć, że nie pokazał się ze znakomitej strony Kira, ale odległość 91,5 metra to odległość, która pozwoli mu w tym właśnie momencie wskoczyć na pierwszą pozycję. Więc i tak myślę, że jest... A jednak nie! Jednak pozycja numer 2, moi kochani, więc te noty sędziowskie musiały być naprawdę bardzo, ale to bardzo niskie. Teraz my, czyli Bert, numer 72. No i zobaczmy, jak będzie wyglądał ten skok. Znakomite wyjście z progu, leci wysoko Bert, no i znakomity wynik. No tutaj naprawdę pokazaliśmy ogromną, ogromną klasę i umiejętności. Znakomita forma właśnie tego zawodnika polskiej reprezentacji. 98 metrów to znakomity skok, znakomite tutaj umiejętności pokazuje Bert, który wskakuje na pozycję numer 1.
No i teraz ten długo oczekiwany moment, Szczemcio. Zobaczymy, czy zawodnik z numerem 70 będzie w stanie polecieć dalej niżeli jego kolega z drużyny. Będzie znakomity rezultat, jeszcze zakończony ten skok pięknym telemarkiem 99,5 metra, więc te odległości są po prostu kosmiczne. No i można powiedzieć, że nasza reprezentacja rozwaliła kompletnie system. No i zobaczmy, Szczemcio pierwszy, drugi BERT, trzeci Leczo, jednak tutaj Marko Sojka przed Kirą, no ale pierwsza trójka naszych wspaniałych skoczków z Polski, naszych orłów. No i widzimy, zajmując trzecie miejsce, Leczo dostaje 1000 euro. Świetnie, bardzo mi się to podoba. Mamy kolejne punkty umiejętności, punkty siły, więc z nich jak najbardziej będziemy chcieli skorzystać. W ogóle nie wiem, czy wy to słyszycie, ale w moim gardle dzieje się bardzo dużo i mam taką chrypkę niesamowitą. Cały czas chce mi się kaszleć, ale podczas tego odcinka po prostu staram się, aby tego nie było słychać, abyście tego nie mogli dostrzec, ale przez ostatnie kilka dni byłem strasznie chory i miałem duże problemy z gardłem. Ogólnie cały mój układ był strasznie wrażliwy na wszystkie czynniki zewnętrzne. Tak więc jak na razie jest nieźle. Wydaje mi się, że ten odcinek będzie całkiem przyjemny dla Was, że będziecie chcieli kolejne odcinki, które pojawią się już niedługo. No i zobaczmy, jest Szczemcio, 5000 dolarów dostał Szczemcio, który no jednak jest liderem, no i musi założyć tą żółtą koszulkę, z czego ja się bardzo cieszę. No i tutaj mamy kolejne ulepszenia naszych zawodników, no i widzimy ambasador kiełbasy. Zapłaci nam 360 euro, Kira dostaje 600 euro za to, że był na pozycji numer 5, więc także całkiem niezła kasa, starczy na pewno na trenera. No i my jeszcze na pozycji numer 2, myślę, że to będzie całkiem niezła kwota, którą powinniśmy dostać. No i tutaj widzimy, możemy jeszcze trenować swoich zawodników. Te ulepszenia są dosyć ważne. Zajmując drugą pozycję mamy 2000 euro, tak więc świetnie. Moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek, który pojawi się już niedługo. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!